Dzień dobry, witam w kolejnym odcinku z League of Legends, chyba z wyzwań widzów. Myślę, że mogę zakwalifikować ten odcinek pod tą kategorię, a chodzi o to w tym odcinku, że po prostu gram AP Amumu. Jeden z widzów poprosił mnie, abym nagrał Amumu pod full AP i tak też zrobię. Jak to wyjdzie, nie mam pojęcia. Gram pierwszy raz w życiu AP Amumu. Czy to da radę, okaże się. No i już wam pokazuję, jakie gram runy. Tylko sobie to poukładam, dobra. No i tak, jest to AP Amumu, mamy w sumie taką dziwną drużynę, bo Zaka na supporcie, Team na topie. Dobra, może być, nie jest źle. Bywało gorzej. No i chwilka, dobra. Gramy na Viego, dobra. Gram, a to będzie AP. AP Amumu, o kurde, tam nie dam nawet dokończyć. No Amumu nie jest, myślę, silny na pierwszym poziomie. Przez to będę musiał flashować. Ale może go zabijemy? Okej, fajnie. <clears throat> No dobra, ja zaraz padnę. Ale to asysty mi nie dali. No ciekawe, ciekawe inwy dla nich. Weszli, umarli. Ja zgarnąłem killa, więc w porządku. Weźmy sobie, myślę, buty. Może wardzika. A, i zmienił od razu. Czekajcie. Teraz fajnie było, jakby w sumie chłopy mi pomogli na początku, ponieważ zacząłem Z, a chyba Z się nie zaczyna na Amumu, nie jestem nawet pewien, na pierwszy level. Nawet nie wiem, za bardzo się maksuje. Ale dobra, co do run. Gram takie runy, gram Dark Harvesta. No idziemy oczywiście pod AP. Myślę, że weźmiemy sobie build pod AP. No na pewno będzie pod AP. Itemy. Myślę, że gramy może maskę? Dobra, co do buildu zastanowię, bo ja sam w sumie jakoś się nie przygotowałem, po prostu grałem tak, jak mi kazano, czyli AP Amumu. No i co do tego Amumu, jest to już, że tak powiem, zmiany Amumu, ponieważ ma jakby dwa staki na Q. Widzicie, ta umiejętność ma dwa ładunki. No po prostu Q się nam stakuje do dwóch ładunków, przez co Amumu staje się przyjemniejszy i fajniejszy do grania. I myślę, że jeżeli nałożymy taki łańcuch CC-ków typu Q, RQ, to chłop nie może ruszać przez dobre parę sekund i jeśli się będziemy pod AP, no to myślę, że jesteśmy w stanie go normalnie zabić w tym czasie. Nawet będąc pod tanka jesteśmy równie irytujący, no bo mówię, mamy dużo CC-ków aktualnie, to, że nasza RK stunuje, tak?
Co to ogłusza. No to stunuje wszystkich wokół. To jeszcze teraz Q ma dwa ładunki. Czy chłop nie widział? Nie widział mnie, dobra. Zrobię to bez smite'a? Chciałbym. Okej, daliśmy radę. No to już będę musiał smite'ować. No wiadomo, mam cięższy początek, no bo co, zaczynałem bez pomocy sojuszników. No i zacząłem z E, a myślę, że jakbym grał normalnie, to nie wiem, czy nie zacząłbym z W. Ja nie wiem, z czym się zaczyna tak naprawdę. Jakoś mnie to nie interesuje bardzo. Ale jak widzicie, z E też da się zrobić dżunglę solo, bez pomocy. Zrobimy sobie wardy na przyszłość. No i 4-0 w czwartej minucie, spoko. Miejmy nadzieję, że ta gra nie skończy się jakoś szybko, ponieważ chciałbym, że tak powiem, by trochę potrwała, żebym złożył te itemy. No, żebym po prostu pokazać tą moc AP Yasuo. Może go zabijemy? Myślę, że powinniśmy. Okej, ładnie. Możemy coś to spuszować. Teemo, czemu by nie? Jeszcze z tą falą również. Chłopiec bez TPK, więc ani ten, ani ten. Znaczy dobra, Teemo nie straci, a Corki straci tą falę, bo on nie zdąży na nią wrócić, więc to, że to spuszowaliśmy, jest ok. No i dobra, co się maksuje na tym Amumu? Obrażenia, obrażenia równe HP. Czas ładowania, Q mniejszy, nie wiem nawet szczerze. Nie mam pojęcia, więc... Ops. Misklik. Idę na mida. Jest tam tylko jeden stack na... Okej, ładny damage został. Dobra, teraz równie tobie to pomogę spuszować. Nie wiem, wiecie co, będę maksował Q, ponieważ idę pod AP i chcę mieć po prostu damage dla przeciwników. Myślę, że jeżeli bym tak stricte robił dżunglę, to... A, zrobię sobie to z smite'em. To maksowałbym W, E, H, 1, nie wiem nawet szczerze. Szczerze, nie wiem, co nie maksujecie, to będzie dobre. Maksujcie, co macie ochotę. Ja w tej grze będę maksował... O, chwilkę. To, ty gamoniu. Ale teraz to użyję, maksuję E. Jeszcze Twitch tu jest. Okej, my przeżyjemy. O, fajnie. Bez flesza jest ziomek. Dawaj to. Nie wiem, czy nie za agresywnie, nie wiem jak sfollowować.
No, to słuchajcie, dobra próba od Zaka. Nice try, nice try. Ci zabijają. Nie, to będzie jakaś łatwa gierka, no niedobrze. <laughs> Łatwych gierek nie lubimy. Wolałbym bardziej wyrównaną, żeby mógł wam pokazać potencjał Amumu. Ale jak na razie, przynajmniej ja jakoś nie lamię. Nie wiem, wiecie, będę maksował trochę Q, trochę E, potem W. Kurde, nie wiem, co się maksuje naprawdę. <laughs> Chyba... A wiecie, ja sprawdzę. Ja... Czekajcie, nie wziąłem ten... A dobra, nie, mam tu gdzieś w sumie. <laughs> Dobra, albo sprawdzę to, bo mi to nie da spokoju, kurde. Chwilka. Tylko gdzie mam telefon? Boże, jaki burdel. Tu jest telefon. Ech, dobra, ty idziesz sobie aktualnie do dżungli, to idź. Ja sobie pozwolę wesprzeć telefonem, żebyście przynajmniej wy wiedzieli, co maksować na tym Amumu. Dobra, to w międzyczasie. Sprawdzimy na internecie. Wiem, że mogłem sprawdzić wcześniej, ale nie zdążyłem. No, znaczy ogólnie tak, patrzenie... Może dobra, patrzenie skilli, coś maksuje na internecie jeszcze jest ok, ale buildów nie polecam, ponieważ strony się nie znają. Nie wiem, dobra. Weźmy pierwszą, lepszą. Tutaj sobie w międzyczasie robimy dżunglę, możemy ze smite'em, co nam się zamieni. No, wybrałem oczywiście Blue Smite'a, ponieważ idziemy pod AP, a idąc pod AP chcemy mieć jak największy burst, czyli Blue Smite to nam w tym pomoże. Dobra, i tu na internecie pokazują, że zaczyna się z W, no to tak myślałem, żeby z W zacząć. Potem bierze się na drugie E, to też tak chciałem, ale wiadomo, przez ten invade, no wyszło jak wyszło. Ale niby maksuje się E, potem Q i na końcu W. No dobra, no to widzicie, jak dałem punkt pierwszy, dałem punkt w Q, bo idę pod AP, to będę maksował to E. Tak mi się też wydaje najrozsądniejsze, ale mówię, pewien nie byłem. A później będziemy, ale że W się ostatnio maksuje? W sumie co tu się zwiększa? Obrażenia podstawowe o 4. No, zawsze coś. A tu się co zwiększa? Obrażenia o 30 co level. Tu się zwiększa zmniejszenie obrażeń. Jakieś, nie wiadomo o co chodzi. Ale obrażenia ogólne o 25. O. Nie wiem, dajcie mi tak jak strona pokazuje, widocznie strona się zna. Trochę tu niewygodnie. Przez jedną rzecz. Ale dobra, już mniejsza o to. Czy Rakan chce umrzeć? Myślę, że jest jak najbardziej do zabicia. Dawaj, Amerykę, on jest martwy. No.
Okej, musiałem, wiecie co, sflashować, inaczej bym dostał turet jeszcze hita jednego i wtedy bym zginął. Tego oczywiście nikt by nie chciał. No nie, no łatwo, jak na razie bardzo łatwo i gładko idzie. To nam się oczywiście podoba. O, Corki, może chce zginąć. Aż chciałem tego killa ze smite'a, ale tam nie wiem, o, jeszcze Twitch. Chyba go nie zabijemy, wiesz, gościu. Może będzie cię gonił, no to. O, umarłeś. <laughs> Czy jestem w stanie ci pomóc? Tak trochę nie bardzo. Kurde, jaka walka! Zabijemy przynajmniej Arkana? Nie zabijemy. O, zostawić dziada, no właśnie. Przez to tylko ja zginąłem. No dobra, no bywa, wiecie, tam to, że zginąłem, nic się nie stało, ale moje KDA się psuje. Dobra, ale mniejsza o to. Było blisko, wiecie co, gdy ja miałbym tu R-kę, to myślę, że na pewno byśmy zabili. No ale nie miałem. Trudno. No i co do buildu, na pewno gramy to. Czy może nie na pewno, ale to chciałem. Można również maskę, ale to jest taki bardziej pod burst. Ogólnie maskę możecie w sumie grać na pierwszy i potem nawet bardziej pod tanka, to myślę, że miałoby jakiś tam sens. Ale my idziemy full, full AP. No i w sumie nie wiem co dalej. Może, no, relajka nie będzie zła. I da nam troszkę HP. I da nam troszkę HP i AP, więc myślę, że złożymy sobie relajkę zaraz. O kurde, jak patrzcie, jaki free kill nam idzie. Może poszedłbym od wrightów. Jakby on tu został, to mamy killa. Okej. Mogę zawsze Q do miniona. O, jeszcze nie trafiłem. Chciałem Q do miniona, zerkować go i byłby martwy, ale no nie wyszło. Okej, wziął nas. No to teraz go zabijemy. Szczerze, mogłem dać E. To myślę, też bym go zabił. Ale chciałem być po prostu na 100% pewien, żeby nie zdążył nic kliknąć, bo zaraz by jakieś tam klatkę dał, jakieś tam wiadomość, żeby okazał się fakerem, miał stopłacza. No jeszcze nieaktywnego co prawda, więc nie, wydaje mi się, E by starczyło w zupełności. No dobra, no przesadziłem, ale dobra. Ważne, że jest kill. Teraz może tej erki zabraknie, co prawda.
Dawaj ty, gościu. Chyba bez flasha. Zabijemy Rakana. Czy tego go zabijam, czy nie? Oj, zakład, lucky jesteś. Pyk. Okej, fajnie, że blue stoi. Co? Ty nie radzisz na Corkiego? Daj spokój. Bierzemy blue, blue nam zawsze się przyda. Dobra, E mamy wymaksowane. Możemy sobie smoka akurat. Amumu dobrze robi smoki, ponieważ no jego W dodaje, tak powiem, bardzo fajne obrażenia dla smoczka. Więc myślę, to nie będzie problemem ten smok. Dobra, spokój tam. Jakbym ci przyszedł pomógł, no to byłoby za łatwo. Ktoś musi zawsze przegrywać. Chodź, pomożesz mi. Będzie szybciej. Będziemy tu tracili czasu. No i możemy się cofnąć. Co do butów, patrzcie. Buty ogólnie niby można kupić każde. Ja w tej grze kupię... Myślę, że te sorcery pod obrażenia, ale to zaraz, wiecie. Kupimy tak, kupimy tak. Nie, nie, robimy tak. Tak. No to samo wychodzi. Warda. Dobra, niech będzie tak. Troszkę więcej HP. Buty kupimy sobie później. No i dobrze idzie, no. No i może powiem tak, jak to nagrywam, mamy patch 11.17, dzień 1 września, więc co? Więc dzieci wracają do szkoły, kurde, <laughs> hehe. A ja mam wieczne wakacje, no. Bardzo, bardzo dobrze. Ja jak to oglądacie, to mamy już, bo jest dzisiaj środa, 1 września, to dobra, dam to na jutro, czyli na czwartek, 2 września. Kto ogląda 2 września, to ogląda 2 września, kto ogląda później, to ogląda później, no wiadomo. Stara gadka. No i zapewne miniaturki nie będzie, ponieważ nie będzie do tego, nie będzie do Aramka, tak, wiem, jestem leniwy, możecie mnie zwyzywać, no ale jeżeli mamy to już za sobą, to gościu to pozwoli wziąć. Po prostu cieszę się, że jest odcinek z Amumu, a tam miniaturka to jest pierdółka. To leci, nie doleci. Zniszczmy Warda. Free killa na topie, a ja niszczę Warda. Nie zdążę.
Dobra, żeby tylko się nie poddali, bo tak to będzie za łatwo. Ale nie, no ogólnie patrzcie, runy, nie wiem, czy wam pokazałem runy, czy nie. A jeżeli nie pokazywałem, to wam pokażę teraz. Runy są takie, Dark Harvest, chyba pokazywałem, już mi się mąci w głowie. Starość, nie radość. Dark Harvest, takie pierdołka, coś takiego. Tak, to jest nazywa, super łowca, żeby miał częściej R-kę, ponieważ R-ka na Amumu jest ważna. No i to są właśnie runy. Maksujemy, jak już wiemy, E, potem Q. No, coś robisz ciekawego, czy... Dobra, chyba ginę, wiecie co? Może zabijemy chłopa? Nie zabijemy. Może uciekniemy? Heh, nie uciekniemy. A, ja strolowałem. No, my bad. Przekombinowałem. Brawo. No to są moje runy. Co do skilli, no to już wszystko wiecie. A co do buildu, no to no wiecie, build jest, tak powiem, kwestią indywidualną i zawsze składany, że tak powiem, wybierany co do, tak powiem, nie wiem, jak się gra potoczy, no ja tu mam dość dużą przewagę, więc w sumie nawet mógłbym iść bardziej agresywnie niż tego Rylai'a, ale pójdę, tak powiem, standardowo, nie wiem, normalnie i sobie złożę Rylai'a, potem chyba Zonię, Morello się złoży w międzyczasie, Rabadon tam będzie, buty, no i na ostatnie, nie wiem, możecie w sumie, możecie, nie wiem, albo tą maskę drugą, nie wiem, w sumie, albo Banshee, słuchajcie, no taki standardowy, jakbyście grali jakąś magię na midzie, no bo co tu, nie wiadomo czego nie wykombinujemy, tym bardziej, że itemów jakoś pod AP w tej grze dużo nie ma. Tak patrzę, to. No ja teraz złożę Rylai'a, żeby po prostu, wiecie, mieć trochę HP, no bo jeżeli, nie chcę być też takim papierkiem, bo co z tego, jeżeli będę papierkiem i jeżeli za każdym razem wejdę, zerkuję, no i umrę, to tak trochę mi się mija z celem, tak bym nie chciał, tak chcę mieć troszkę HP. Myślę, że go zabijemy. Ja mam Erkę, myślę, że to może być fajna akcja. Ale no właśnie wyparowałem. <laughs> To jakieś duże cooldowny mi się wydawało, że mam. Nie wiem. Dobra, to umarliśmy, nic się stało. No, unlucky.
Ale stać mnie na buta, jest dobrze. No i nie wiem, czy jeszcze mam wspomnieć o czymś. Chyba nie, no co. Tak powiem, miałem powiedzieć, powiedziałem. No teraz już został nam czysty gameplay i wygranie tej gierki. No myślę, że teraz odłożymy właśnie Zonię, żeby nie było takiej sytuacji jak teraz, że się wbijemy zerką i tak trochę już nie mamy co z tą zrobić. Po prostu umieramy. A jak będziemy mieli Zonię, to wiadomo, możemy dać Q, R-kę, trochę powalczyć. Jak będziemy mieli kłopoty, no to klikniemy Zonię. Wtedy już przeciwnicy będą no raczej uciekali, czy tam co będą robili, to tylko nikt nie wie, ale... Dobra, to dawaj tego warda. Plus 15. Dawaj tak. O, pięknie to ciało. To chyba mamy killa, no. <laughs> A to jest naprawdę fajne, że akurat że zmienili Q, gdzie ma dwa staki, no to jest... Naprawdę mi się podoba ta zmiana. Ale myślę, że nie tylko mi. Masz trochę problemy, kolego. No tak jak widzicie, w takiej sytuacji bardzo fajna akcja. Oj. Walczymy, czy nie walczymy? Dobra, no jednego zabiłem, jest okej. Już w takiej sytuacji jak tam, że Twitch przeszła przez ścianę, a ja jeszcze mam Q, no coś pięknego. Podwójne Q jest naprawdę fajne. Myślę, że też nie każdy nawet wie o tych zmianach. Ja się dowiedziałem też jakoś niedawno. O, tepnął grzybka. Chyba umierasz, koleżko. Ej, ej, ej. Ja chciałem tego przynajmniej asystę. Sterowałem, bo nie miałem drugiego Q. Ten tańczył, tańczył, myślał, że użyję Q, a ja nie, <laughs> tego Q nie miałem, no ale mnie w końcu zabił, no. No myślę, jakbym miał Q, to tam go zabił, ale asysta jest, więc dobra, jest ok. Potkę sobie przydać, żeby zamienić warda, wardy są oczywiście ważne. Dobra, myślę, że można powoli kończyć, no bo nie ma co tutaj gry przedłużać, tak już jest wystarczająco. To jest AP Amumu, no.
Czy AP, czy pod tanka, no to jeden ciort. Myślę, że pod tanka może nie macie takiego potencjału gry wykreować. Ale jeżeli na przykład no w tej grze mamy niby Zaka, tanka, no obrażeń mamy wystarczająco, mamy Dravena, mamy Anivię, no więc mamy też Teemo, który zadaje tam wiadomo swoje obrażenia, więc myślę, że nie potrzebujemy aż tylu obrażeń typu AP Amumu, więc w tej grze jakby to był na przykład tam ranked i by zależało mi na wygranej, no to poszedłem pewnie pod tanka, żeby wiadomo, coś tam wziąć na siebie parę tam obrażeń. No ale jako że jest to oczywiście pokazowy normal. Ja sobie kliknę zonie, drużyna sfollowuje. Ajajaj, ten biegu nie trafił, unlucky. Nie taki był plan. <laughs> Ojoj. Oh, nie, no co wy guys. Wyrównana gra, jeszcze to wygramy. W sumie jakby coś faktycznie mamy strasznie dużo AP obrażeń, bo mamy Teemo, mamy mnie, mamy Anivię, więc to już jest sporo tych obrażeń. Więc mówię, w tej grze pewnie byłby Amumu tank lepszy, ale czym się przejmujemy, no czy wygramy, czy przegramy, to nie szkodzi, choć to jest, no powiem wam, darmowa gra, nie powinniśmy tej przegrać. Chociaż tym teamfightem, no tak trochę sobie ją, może nie, że utrudniliśmy, ale no nie podziało się ciekawie. Ale to nic, spokojnie. No dżunglę się naprawdę akurat robi Amumu przyjemnie. Każdy to powie, kto o nim grał. Siup. Staje smok. My mamy Infernal Soula do wzięcia, więc myślę, żebyśmy go chcieli. To jest wart. Ja mam R-kę, więc mógłbym próbować walczyć. Ale myślę, że lepszy jest smok. Czemu Teemo właśnie jest? O Jezus. No, widzę, on gra swoją grę. O matko. Przydałby się nam tu, no nie ma co ukrywać. Co, nie chcemy się bić? Bijmy się, trzeba się bić, kurde. Ciężko w czwórkę. Ten już idzie. Spokojnie.
Słaba walka. Może jednak nie taka słaba. Dobra. Dajecie radę, guys? Co zrobię? Blue? Nawet nie trzeba. Dobra, easy. Easy gaming. Nie, no ja za Nivią. O, poddali się. Ja tu za Nivią zrobiłem kawał roboty, bo zabiliśmy Twitcha i oni. Widzicie, psycha im siadło. No ale to była AP Amumu, co pokazać miałem, pokazałem. Myślę, wam się spodoba, mi się podobało. Dziękuję za oglądanie. No i do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Hello!